Tak wygląda dzieło Huberta Kampy. Dwa dni temu a ukraiński dyplomata Andrii Sybicha podczas rozmów pokojowych w Arabii Saudyjskiej podarował ikonę Matki Boskiej Mariupolskiej amerykańskiemu sekretarzowi stanu.
To krok do przodu i krok, który dowodzi, że Ukraina jest gotowa wejść na drogę prowadzącą do sprawiedliwego zakończenia wojny. Ukraina nie jest przeszkodą dla pokoju, jest partnerem w jego odbudowie.
To jedna z około dwustu ikon, które z pracowni Huberta Kampy wyruszyły w podróż do Ukrainy. Jednak droga tej konkretnej była bardzo kręta.
Najpierw ta ikona przeszła przez kilka wystaw, potem przeszła przez wystawę w Użhorodzie, potem została ofiarowana nuncjuszowi apostolskiemu w Ukrainie i ten nuncjusz przekazał tą ikonę politykowi w Ukrainie i ten polityk przekazał to do Marca Rubio.
Autor tworzy na nietypowym materiale, wiekach ze skrzyń po amunicji.
Wizerunek przedstawia Matkę Bożą Mariupolską, czyli patronkę Mariupola, który został stracony, a w którym ja też pracowałem. I myślę, że styl i forma tego wizerunku, czyli współczesna forma, bardziej taka dla Stanów Zjednoczonych, jak najbardziej będzie przemawiała do niego bardzo mocno.
Stąd jego dzieło było pomylone z twórczością ukraińskich pisarzy ikon, którzy również wykorzystują podobny podkład.
Chodzi nam o to, że przekazujemy, że coś, co do tej pory przynosiło śmierć, czyli amunicję do przenoszenia śmierci, teraz przynosi wizerunek dobra i pokoju i o ten pokój krzyczy.
Hubert Kampa pisze kolejne ikony, a świat czeka na to, jak amerykańska dyplomacja napisze nowy rozdział w stosunkach międzynarodowych.